Witam, witam wszystkich. Świeże goździki wziąłem. Wziąłem też apteczkę i szybsze leczenie, także, także myślę, że będzie dobrze. Dzisiaj mamy, słuchajcie, co? Mamy piątek. Ma, mamy piątek i planuję na jutro specjalny film. Nie wiem, czy mi się to uda na sobotę. A jeżeli się mi nie uda, no to będziecie mieli materiał z ostatniej rundy. A jeżeli nie pojawi ten specjalny materiał, to, to ta trzecia runda będzie w niedzielę. Dobrze mówię, tak. Słuchajcie, jeżeli mogą być lagi podczas tego materiału, trochę grzebałem w O B S-ie, powiem wam, bo bardzo ciężko musiałem ustawić, bardzo dużo zmieniać, żeby w ogóle nagrać znów Dead by Daylight. Nie mam pojęcia dlaczego. Więc jeżeli mogą być delikatne przecinki podczas tego materiału, to bardzo was przepraszam już z góry, ale nie wiem, co się dzieje. O B S trochę oszalał i mam trochę, trochę takie ustawienia, że mogą być delikatne ścinki. Mam nadzieję, że nie będą, ale zjerczała rzeźnia. Lecimy. Właśnie, delikatnie może lagować, ale mam nadzieję, że jakość materiału będzie dobra. Jeżeli nie, no to będę grzebał w ustawieniach po tym odcinku. Przynajmniej jeżeli chodzi o Dead by Daylight, bo inne, inne programy, w sensie inne gry normalnie mi chodzą. Sprawdziłem na Minecrafcie. Widzę, że Huntreska. Huntreskę mamy. Chyba ja nigdy nie grałem na odcinku przeciwko Huntresce. Ona cały czas się czai gdzieś tu blisko. Niestety ma, ma coś takiego jak ruinka i widzi nas, jak odejdziemy od gena, także to będzie na pewno ciężkie, żeby robić geny i uciekać przed nią, żeby nas nie zauważyła, bo jeżeli puścimy gena, to ona to zauważy. Tak została zmieniona ruinka, także mam nadzieję, że... Patrzcie, idzie od razu do nas. Dobra, nie trafiła.
Wow. Jakiegoś laga miałem. Ucieknę sobie w tym kierunku. Mówię, delikatne mogę mieć lagi podczas tego materiału. To będzie spowodowane tym, mówię, że ja trochę grzebałem w tych ustawieniach. Ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Tam jest dziadulo. Tam skręcili gena. Ona będzie obserwować po jednej stronie geny tylko? Nie mam pojęcia. Ja pójdę tutaj do tego dziadka. On robi gena w środku, także pomożemy. A w trójkę robimy, no i super. Nie, w trójkę. Myślałem, że już w, <laughs> w czwórkę, ale nie ma takiej opcji. Zdąży czy nie? Tu przyjść. Ucieknę jak najdalej. Bezpiecznie. Dwa geny do skręcenia. I ona pewnie będzie obserwować te geny. Widziałem ją. Dobra, trzeba kręcić tego gena. Ogólnie trochę zresetowała nam się ranga. Miałem siódmą, mam dziewiątą. Ale to tam mała różnica, także ja bym się nie obawiał. Widzę, jak gania Huntreska się. Gdzieś tam za kamieniem. Raczej to będzie bardzo, bardzo łatwy mecz. Tak mi się wydaje, mam nadzieję. I można wtedy nazwać yy, tą huntreskę Buba Huntreska, bo tak się najczęściej yy, mówi na osoby, które nie ogarniają strasznie, jak się gra danym yy, mordercą. Także może będzie Buba Huntreska. No jakoś nie przeszkadza mi w robieniu gena. Ale zobaczymy, może coś się zmieni.
Chyba to będzie S-match, dokładnie. Dos- dosłownie chciałem powiedzieć. Chyba to będzie taki S-match, to... Przecież no tu nie ma co walczyć nawet. Ona gdzieś się tutaj chodzi, ale... Jeden gen nam został. Ona jest gdzieś tutaj blisko, ale... Na spokojnie mogę przejść tu. Ona będzie się kręciła wokół tych genów? Dostał. Właśnie, pierwsze powalonko, a jeden gen do końca. Ciekawie. Nie ukrywam. Chyba kampi go niestety. Zobaczymy, czy do mnie podejdzie, jak gena nie trafiłem. Dobra. Sobie ucieknę. Ale śpiewa ta hunterska, o tam się ganiają. Dobra, no otwieramy bramę, no. Ja bym się poganiał z nią, bo mało punktów dostanę. I to się nazywa po prostu S-match. Po prostu S-match. Tak łatwiutko, chyba nic mi nie przychodzi. Nie wiem, czy niepotrzebnie do końca. O, niestety ma ten. Niestety ma Noeda, że na raz yy, ten. Że na raz yy, zak zakłada, wiecie. Na raz yy, zadaje cios. I wtedy od razu ktoś leży. Bym go uratował, ale no. Wiecie, o co chodzi. Widać, że kampi.
Dobrze, dzida, dzida, dzida. Powaliła, no niestety ściągnąłem, dobra, punkciki są, to najważniejsze. Ale kamper, ale kamper, uff. Matuszewska, to jest chyba jakaś Polka. Nie wiem, czy da, jakoś pomogę. Dobra, już zginęła, więc raczej czeka nas tylko ucieczka. I nic więcej. W sensie Matuszewska przeżyła jakiś tam Lel Nauraup, nie wiem. Niestety padł. Ale powiem wam, to się nazywa S-match po prostu, no. <laughs> Strasznie łatwiutko. Matuszewska uciekła. Nie wiem, co ten Dead robi jeden. Dobra, już ucieknę, no nie ma co przedłużać raczej. Nie ma co przedłużać. No i co, no mówię, S-match. No, i nie wiem, co tu więcej komentować. Hunterska była tak beznadziejna, jeszcze kampiła. Może plus jeden? Niestety zero, no bo jak miałem z nią walczyć, jak była po prostu beznadziejna. Choć trzynasta ranga. Ale może ją zreportuję yy, za bycie kamperem. No dobra, no to, to tyle. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się spodobało. Widzimy się w kolejnym materiale z Dead by Daylight. Jeżeli ta jakość będzie materiału dobra, bez lagów, no to zostaje Dead by Daylight raz w tygodniu. Jeżeli nie i to nie naprawię, to nie wiem, co będzie dalej z Dead by Daylight, ale zobaczymy jeszcze. Widzimy się już niedługo w kolejnym meczu. Trzymajcie się, bye!